Podczas wojny w Iraku polscy lekarze uratowali kilkadziesiąt dzieci. Przypomnijmy jedną z takich historii. Woruta została poparzona w wyniku wybuchu miny.
Jestem szczęśliwa, że tu przyjechałam. Dziękuję Polakom za opiekę.
W Polsce szesnastolatka przeszła operację umożliwiającą jej normalne życie. Historia kilkunastoletniej Afganki Zary obiegła wszystkie media w Polsce. Dziecko zostało ranne w czasie strzelaniny na ulicy. Tylko dzięki błyskawicznej operacji w polskim szpitalu wojskowym udało się uratować dziewczynkę.
Tata jest ze mną, ale jest też dużo ludzi z Polski i oni wszyscy na mnie patrzą.
Dziecko trafiło do Polski, gdzie przechodzi szereg specjalistycznych operacji, które pozwolą jej normalnie chodzić.
A w naszym studiu jest profesor Waldemar Machała, który na misji w Afganistanie spędził ponad 7 miesięcy.
Dzień dobry Państwu.
Panie profesorze, jak to się dzieje, że stateczny, chciałoby się powiedzieć, profesor, szef kliniki anestezjologii intensywnej terapii w szpitalu w Łodzi, decyduje się na tak ekstremalny wyjazd na wojnę do Afganistanu?
Dzień dobry, panie profesorze.
Istnieją pewne wyzwania, które w każdym z nas budzą emocje albo potrzeby. Taką potrzebą jest poznawanie czegoś nowego, czegoś, czego nie ma możliwości nabyć tutaj w Polsce, ale jest możliwość, żeby w krajach ogarniętych konfliktem zbrojnym w miarę dobrze raz uczyć się, dwa doskonalić.
Bo pan nie został powołany, pan się zgłosił na ochotnika, panie profesorze.
Jestem absolwentem Wojskowej Akademii Medycznej, który przed 10 laty odszedł do cywila. Chcąc jechać na misję, wstąpiłem ponownie do Wojskowej Służby Wojskowej jako służba okresowa.
Ale to wyzwanie zawodowe było większe, czy jakieś osobiste pobudki, chęć sprawdzenia się?
Chęć sprawdzenia jest w każdym momencie pracy anestezjologa. Także można nie wyjeżdżać na wojnę, pracować zawodowo, żeby czuć się całkowicie spełnionym. Tutaj była bardziej potrzeba poznania czegoś nowego, nauki czegoś nowego, żeby przenosząc to tutaj do Polski wykonywać coś nowego, coś, co ma szansę uratować innych chorych.
No właśnie, bo ja anonsując rozmowę z panem mówiłem wielokrotnie, że gdyby anestezjolog w Polsce chciał, to by mógł jednocześnie w 7 szpitalach pracować, bo tyle mają państwo pracy. A tutaj decyduje się pan na wyjazd na wojnę i na ciągłe poczucie zagrożenia, o czym pan zdaje się wiedział wcześniej, ale kiedy pan już się zderzył z tą rzeczywistością, jak to było, kiedy pan już tam trafił?
Rzeczywiście Afganistan nie jest najbardziej bezpiecznym krajem, jest to kraj ogarnięty wojną. Istnieje zagrożenie, które jest związane czy z ostrzałem, czy z atakami bezpośrednimi na bazę. Natomiast przestrzegając pewnych procedur, znając możliwości, na których stać talibów, jest się w stanie w miarę dobrze przed tym chronić.
Jakie były warunki pracy na miejscu? To jest jednak szpital polowy, warunki niezwyczajne.
Doskonałe. Warunki pracy były doskonałe, mimo tego, że Ghazni leży na ponad 2000 metrów nad poziomem morza. Szpital jest doskonale wyposażony. Twierdzę, że wiele szpitali znajdujących się w Polsce mogłoby tego wyposażenia, które mamy, pozazdrościć.
Pan powiedział, że wiedząc na co stać talibów, trzeba liczyć się, rozumiem, ze sporym niebezpieczeństwem. Pan przeżył też kilka ataków na tę bazę.
Były rzeczywiście takie ataki, niemniej nic nikomu się nie stało. Sam fakt, że przez ponad 7,5 miesiąca, które byłem w Afganistanie, nikt z żołnierzy znajdujących się w bazie nie odniósł w wyniku tych ataków obrażeń, trzeba przypisywać albo szczęściu, albo procedurom, albo braku umiejętności atakującym, albo wszystkim trzem rzeczom naraz.
No właśnie, a propos, pan powiedział, słyszałem taką wypowiedź, że jak człowiek tam jedzie, to jedzie tam po to, żeby czekać na ludzkie nieszczęście.
Mhm.
Dramat polega na tym, że praca w szpitalu polowym, praca, która trwa przez 24 godziny, przez 7 dni w tygodniu, jest ciągłym czekaniem, ciągłym czekaniem na to, że coś się wydarzy i jednocześnie ciągłym pragnieniem, żeby to coś się krótkofalówką przez cały czas oczekuje się na to, jak będzie wezwanie i biorąc pod uwagę, że reprezentuje się specjalność anestezjologa, która bez mała w każdym momencie, przy każdym obrażeniu będzie potrzebna,
Mhm.
No właśnie.
trzeba się liczyć z tym, że będzie się tak pracowało.
A wyjeżdżał pan poza bazę?
Kilkukrotnie wspomagaliśmy naszych kolegów afgańskich pracujących w szpitalu prowincjonalnym w Ghazni. Uruchamialiśmy im aparat do anestezji, pokazywaliśmy nowe techniki anestezji, sami ich gościliśmy u nas. Niemniej każdy wyjazd poza bazę to wyjazd bezwarunkowo w konwoju wojskowym. Nie istnieje coś takowego, że mam chwilkę wolnego, to pójdę poza bazę, żeby się przejść sobie,
Mhm.
Czyli miał pan okazję odwiedzić ten zwykły, normalny afgański szpital, w którym Afgańczycy spędzają, leczą się, w którym na co dzień przebywają.
zobaczyć, zwiedzić. Miałem okazję go widzieć, miałem okazję w nim chwilkę pracować.
Czy coś panem tam wstrząsnęło?
Sam fakt, że szpital jest w systemie pawilonowym, że dla ogromnej prowincji, która liczy prawie 1,5 miliona ludzi, szpital liczy tylko 1000 łóżek i to, że w tym szpitalu pracuje tylko 29 lekarzy i tylko 36 pielęgniarek. W związku z tym z samego tego możemy sobie wyobrazić, jak dramatycznie zła jest aktualnie afgańska służba zdrowia.
Mhm. Również pewnie dlatego trafiali do szpitala polowego naszego polskiego Afgańczycy.
Ponad 90%. Ponad 90% chorych operowanych w szpitalu w Ghazni to byli Afgańczycy i z tych 90% bez mała połowa to były dzieci.
90% pana pacjentów. To pokazuje, na ile ta polska obecność tam jest potrzebna, prawda?
Bezwarunkowo potrzebna.
Choćby z takich humanitarnych powodów.
Patrząc z tamtej perspektywy, jesteśmy w stanie tym ludziom pokazać, jak można leczyć, jak można żyć i to, w jaki sposób troszkę zmieniać własną rzeczywistość, własną tożsamość.
Co panu tak zostało, przepraszam, najbardziej, co panu utkwiło najbardziej w pamięci z tego czasu?
Panie doktorze, przepraszam.
Może jakiś pacjent, jakiś przypadek, który jakoś szczególnie pana dotknął?
Pacjent nie, bo tych było sporo i każdy pacjent to była inna tragedia. Natomiast utkwiło mi w głowie nastawienie tych ludzi do przemijania, nastawienie tych ludzi do śmierci, ran. Mają zupełnie inne aniżeli my nastawienie.
W dwóch krótkich żołnierskich zdaniach.
Pogodniejsze, pogodniejsze.
Aha, po prostu chodzi o to, że pogodniejsze.
Tak.
Że są z tym bardziej pogodzeni.
Oni są pogodzeni z losem. Przeżywam, to się cieszę. Ginę, tak się miało stać.
Miał pan choćby jeden moment zwątpienia, kiedy myślał pan sobie, że zostawiłem bliskich w Polsce, tutaj pociski latają mi nad głową, mogę zginąć każdego dnia. Czy ja aby na pewno dobrze zrobiłem?
Bezwarunkowo dobrze.
Nie żałuje pan tych 7 miesięcy.
Nie. Był to czas, kiedy miałem okazję pewne rzeczy poznać, przenieść je, mam nadzieję, do Polski i tą swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami tutaj jej służyć.
Wróci pan na wojnę?
Myślę, że nie.
Mimo wszystko.
Mundur będzie pan jeszcze nosił kilka tygodni, z tego co wiem, później już wraca pan do cywila i czeka na nowe wyzwanie.
Miejmy nadzieję.
Panie profesorze, dziękujemy bardzo za tę wizytę w studiu i ciekawą rozmowę.
Bardzo dziękuję. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy pięknie. A my